Cześć, tu jestem Wafeleczki i Cukiereczki. Dziś pokażę wam, jakie jest mój miskę to M&M'sy. Otworzysz? Tak. Ja jestem zakończony. Ja jestem zakończony. Zakończenie. Tak.
Jestem słaba. Distractor. Co?
Bliżej ciebie, jaki M&M czy czekolady i bliżej zabawy.
Leon Ryba. Ale co to?
Zawsze blisko ciebie. Nasz zdrowy z kawką.
Kurwa.
Czerwony.
Chodzę od rana, później sama tak znowu.
Show. I ja jestem show.
Kolejna zmiana, ja to Co?
Serduszko. Komu serduszko?
Nikomu serduszko. Kto pierwszy w windzie najlepszy, a kto ostatni zgniłe jajo.
Pierwsza.
Nie.
Drugi
Nie. Zgniłe jajo, gdzie jesteś?
Ale nie, nie pierwsza, drugi.
Ha, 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 jesteś zgniłym jajem. Potrzebuję bardziej staminy, dlatego że jak niestety mnie gonią, to muszę wyglądać jak distraktor.
Mam całkiem 3 minut.
W tej bliżej. I są teraz.
Dałam mu serce, bo o, widzę kolejny bandaż.
Ja zjem.
Dzięki.
Nie dałam, niechcący dałam V, nie sobie.
A, spieprzę.
Ale fajne.
Uważaj, no!
Ja tym.
Jakby co mamy distraktora, więc nie wiem, o co ci chodzi z tym uciekaniem od tego maszyny. Ej, ale teraz nie celuj tak specjalnie.
Teraz możesz niespecjalnie.
Dobra.
O, teraz jest.
Nie zjadł. Dobrze, wszystko jest zasyła, a natomiast to wszystko M&M'sy.
M&M'sy czy pani?
No, mój brat nagrywa jakie M&M'sy.
O mój brat, o mój bracia.
Ja nie mogę. Mój brat się naprawdę wciągnął w te M&M'sy.
Ja się zbieram
Bo jeszcze nawet nie nagrywa.
Mój brat każdy M&M'sy.
Łuj, chodź do mnie. Chodź do mnie, bo ty distraktujesz.
Ja distraktuję.
Louis distraktuje.
No ale jak Louis ma jedno serce, to jest szybszy. Nie musisz mu dawać serca.
No.
Ale ja chcę.
Nie musi dawać serca.
Dobra, nie dam.
Odejdźcie ode mnie.
Dziecko!
Dziecko, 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 dziecko.
Dawaj. Cukierki staminy!
Ja dostałam cukierek z tobą. Ui! Ja już poszłam pod windę, bo... Czemu nie? Kurde, nie gadaj, Bright mnie distraktuje.
Bright mnie distraktowała.
Bright mnie distraktowała.
Team Racing wygląda jak gówno.
Ej, nadal jest nas 8, co nie?
Mm.
Nas jest nadal 8, no. Kto inny nie zagłosował?
O Boże.
A, ty no w sumie. <laughs> Ty nie zagłosowałaś. Mam żabkę z kaszka. To ja powiedziałam.
<laughs> Nie dam ci. Nie dam ci.
A. Kurde, Astro teraz distraktuje nagle ciszę. Co się stało? Nie gadaj. Nie, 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 nie. Pomóż. A! Daj mi serce teraz.
Nie dam ci.
Uważaj, uważaj, idzie dziejaca w twoją stronę. Mam jedno serce, no umieram.
No cześć.
Dziękuję, jesteś bardzo miła.
Ja tu jestem leciutko.
Dobra.
Ja tu jestem healerem. O nie, Vex ma jedno serce.
Aha. Najwyżej jak się pojawi coś dobrego w sklepie, to weźmie, no.
Zostaliśmy włosy wszystko. Może M&M'sy?
Albo ty weźmiesz jakiś medkit czy coś.
Sobie rachunku. Myślicie wszystko?
A, jest medkit.
Sobie
Kupiłam medical.
i sobie.
Ja też medkit kupiłam. Ale nie będę na razie go używać.
Proszę. Dziękuję wszystkim i pozdrawiam się w
Ej, no mam dosłownie medical i plaster.
No.
kolejnym odcinku.
Oh my god, love them.
No tak.
Kurde, głupi jest. A ja myślałam, że tu
Ochowam.
Yoger, głupi joger.
Dziękuję za uwagę i pozdrawiam cię w kolejnym odcinku.
Dobra. Na szczęście mnie nie zauważył.
Wafeleczki i cukiereczki. Pa, pa!